Dobry wieczór Państwu. Wszyscy byliśmy umówieni na 12 maja i wszyscy kandydaci się spotkają 12 maja. Pan wyzwał mnie na debatę. Bał się pan stanąć jeden na jeden. Ubolewam, trudno. Natomiast dzisiaj cieszę się, że spotykamy się w takim gronie. Oczywiście jestem przeciwnikiem poboru do wojska. Polska musi mieć nie tylko największą armię w Europie, już ją ma, największą armię w Europie natowską poza Turcją. To musi być armia najlepiej wyposażona, nowoczesna. To musi być armia, która jest również wzmocniona oczywiście głęboką rezerwą i stąd bardzo dobrze są szkolenia i MON je organizuje. Sam byłem na takim szkoleniu. Naprawdę sporo nawet w jeden dzień się można nauczyć. Jak najwięcej osób powinno się przygotować, żeby takie rezerwy zapewnić. Do tego mój projekt Druga Misja. Musimy skorzystać z tego, że mamy już naprawdę bardzo doświadczonych żołnierzy, na przykład sił specjalnych, i trzeba wykorzystać ich rewelacyjny potencjał. I to wszystko musimy robić. Wtedy będziemy bezpieczni.